Może się okazać, że tak naprawdę ślub się nie odbędzie.
Jesteśmy na tym weselu. Spojrzeliśmy się z Nataszą w kość.
Wcale nie spojrzeliśmy.
No.
Bardzo uwielbiam te rozbieżności. No, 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 gapił się na ciebie po prostu.
Wcale się nie spojrzeli. Nie gapił się wcale, to ja się na niego gapiłam.
Sama ceremonia jest w wyjątkowym miejscu.
Tak, zgadza się.
Co to jest za kościół?
Ślub będzie się odbywał na Jasnej Górze. Dobrze, że ja świadomie ten ślub biorę.
To najważniejsze.
Ja też to powiedziałam.
Szkoda jeszcze, że ksiądz o tym nie wie.
Nie, jeszcze nie wie.
Jeszcze.
Za miesiąc się dowie.
W dzisiejszym odcinku Salonu Marzeń odwiedza mnie silna grupa z zagranicy. Na jej czele przyszła panna młoda Natasza ze swoim narzeczonym Mateuszem. A oprócz tego mama, przyszła teściowa, siostra, a na backstage'u jest też tata i brat, ale oni pozostają anonimowi. No i po co do mnie przylecieli i przyjechali? No przede wszystkim po to, żeby wybrać najpiękniejszą suknię ślubną. No więc cóż, zapraszam, poznajcie ich. No witam Państwa serdecznie, zaczynam od Ciebie.
Witam. Cześć.
Cześć!
Cześć kochana, cześć kochana.
Bardzo miła, przedstawię, znaczy narzeczony.
Cześć. Narzeczony.
Tak, a teraz mów, kto jest kto?
To jest moja mama, Basia, siostra Ola i mama Mateusza Ania.
Dzień dobry, super. Cześć. Cześć. No przemiło mi, ale masz tutaj osób do doradzania i oceniania, oh my god.
<laughs> Cała familia.
Rozumiem, że wszyscy się znają na modzie.
Jak widać. <laughs> Jak widać.
Czyli raczej w jednym guście będą obstawać za jedną tą samą sukienką.
Tak. Wzięliśmy takiego cukiereczka, takiego czarnego, tak, to
Jeden, jedyny.
No dobrze, cukiereczku, jak ma wyglądać suknia ślubna dla twojej narzeczonej?
jest taki...
O kurczę, jak najpiękniejsza.
Jak najpiękniejsza.
<laughs>
No, taka narzeczona to we wszystkim boję się, że będzie dobrze wyglądać.
O matko.
Oczywiście, że tak.
<laughs> No dobrze, jakie wy macie typy? Jak powinna wyglądać idealna suknia dla Nataszy? Mama.
Powinna być piękna sukienka, tak żeby...
Myślę, że w kroju syrenki.
Syrenka?
Tak, że syrenka i żeby ładnie w tym wyglądała, żeby się ona czuła w tym dobrze.
Uważam, że tak piękna jak pani młoda.
Uuu, mamusia!
Czyli rozumiem, że wszyscy tu się lubią.
Chyba tak. Nie no, nie chyba.
No to najlepiej.
Nie, nie chyba.
Na pewno, na pewno, na pewno.
Na pewno.
No dobrze, ja bym chciała zapytać, czy ty zostajesz z nami i oglądasz Nataszę w sukni ślubnej?
No, lepiej, żeby nie, bo tak to chociaż zaskoczenie będę miał.
Tak, my lubimy was zaskakiwać facetów cały czas, zwłaszcza w takim momencie, kiedy możemy wywołać łzy. Będziesz płakał?
No, oczywiście, że tak.
No na to liczymy.
Mężczyzna idealny.
Zdecydowanie.
No dobrze, ale wiem, że wy macie przepiękną historię swojego poznania. To może zanim pójdziesz, opowiesz mi o tym. Opowiecie wspólnie.
Możemy wspólnie.
Możemy wspólnie.
Chociaż chciałabym poznać z perspektywy Mateusza, jak to wszystko wyglądało. Jak najbardziej.
To my będziemy słuchać, a on będzie mówił.
O właśnie, w końcu, kochanie, to ty troszeczkę poopowiadasz.
Dobra, czyli my poznajemy historię, a potem wszyscy razem oglądamy suknię ślubną. Ustalone. No to Mateusz, my z Nataszą słuchamy, a ty mówisz.
Mój znajomy mnie zaprosił na wesele.
Mhm.
Po czym, no pojechałem na to wesele, jesteśmy na tym weselu.
Spojrzeliśmy się z Nataszą w kości.
Wcale nie spojrzeliśmy.
No.
Bardzo uwielbiam te rozbieżności. No, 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 gapił się na ciebie po prostu.
Wcale się nie spojrzeli. Nie gapił się wcale, to ja się na niego gapiłam.
Bo rozumiem, że byliście na jednym weselu, tym samym.
Tak, zgadza się.
Tak, tym samym.
Ty byłeś z dziewczyną, nie dziewczyną. A ty byłaś z kim?
Nie moją.
A ja byłam ze znajomym, którego zapoznałam, jak byłam na wakacjach w Zakopanem.
Chłopak, nie chłopak.
I nie chłopak, nie chłopak, broń Boże, znajomy. I co się później okazało, że znajomy Mateusza.
To był mój znajomy.
Później Mateusz chciał, żeby ktoś mu zrobił zdjęcie z parą młodą na weselu.
Tak.
I tak stanął, wybierał spośród tych wszystkich gości i powiedział, ty mi zrobisz.
Było bardzo dużo ludzi.
I swoim...
Jeszcze palcem pokazałem.
Tak, wskazałeś. Po czym ja wzięłam swój telefon, nie jego, i zrobiłam swoim telefonem zdjęcia.
Żeby musieć mu je przesłać.
Tak.
Powiem szczerze, że o tym nie pomyślałam.
No i właśnie... A ja tak pomyślałem.
I ja też tak pomyślałam.
O.
Pryciulka, czyli to ty sobie jego wybrałaś po prostu.
Tak można powiedzieć. W sumie tak, no tak, no tak.
No tak.
I biorąc pod uwagę, że dokonujesz dobrych wyborów, dziś przyjechałaś po suknię ślubną do mnie. Czy ty wcześniej mierzyłaś suknie ślubne?
<laughs> Nigdy.
Czyli ty nie miałeś szansy jej zobaczyć w białej sukni.
No.
Wolałbym zobaczyć to w kościele.
Tak.
I tak właśnie będzie. Dobra, chodź Natasza. Szalenie się zaczyna ten odcinek, co będzie dalej, Jezus Maria.
Mój Boże.
<laughs> No dobra dziewczyny, jesteśmy w komplecie, możemy zaczynać. Będzie pierwsza suknia, pierwsze mierzenie. Zgodnie ustaliłyśmy, że suknia ma być tak piękna jak Natasza.
Tak jest. Tak jest.
Dokładnie.
Przyjmuję wyzwanie, nie jest to łatwe, ale starałam się. <laughs> Zobaczmy, jak Natasza wygląda w pierwszej sukni. Jesteście na to gotowe?
Tak. Jesteśmy.
Oczywiście.
Dobrze, że siedzicie, bo tak mógłbyście paść, bo to będą jednak emocje.
Tak, pa.
Tak?
Dokładnie.
Jesteście gotowe?
Tak, jesteśmy gotowe.
Wiecie, co mówicie, tak?
Tak.
Tak. No to lecimy. Nataszo, zapraszam.
You can blame it all, you can blame it all, you can blame it all on me. You can blame it all, you can blame it all, you can blame it all on me.
Ja ci tu ładnie zrobię. Miała być ryba, syrenka, jak zwał, tak zwał, krój się zgadza. Chodź tutaj do przodu troszkę.
Mhm.
O, żebyśmy zobaczyły sobie, jak ona ładnie tu leży. Tak.
Jeżeli pierwsza jest taka piękna, to nie wiem, co będzie później.
<laughs> No musiała pasować do Nataszy.
Zgadzam się.
Słuchajcie, mamy bardzo klasyczną, koronkową suknię. Bardzo mocno osadzoną w trendach, z długim rękawem, z taką charakterystyczną teraz dla trendu tego sezonu linią dekoltu. No i jak ty się czujesz?
Nie wiem, co powiedzieć.
Wow. No i to pierwsza.
Czuję się, jak tak się spojrzałam, jak kiedyś za dzieciństwa przypomniała mi się takie figurki porcelanowe, jak te kobietki takie wysmuklone leżały na tych komódkach takich.
Tak.
Tak.
Pięknie.
Brak słów?
Brak słów?
Mamusia!
Mama, mama, opowiadaj, jak to dziecko wygląda.
Tak jest, to jest to.
Tak. Ona będzie w każdej sukieneczce ładnie wyglądała, dlatego że jest drobniutka, szczuplutka i mówię, jakikolwiek założy fason, będzie ładnie w tej sukience wyglądała.
Tak, to prawda.
No ale jak jest w tej?
Jest ładna sukienka. Ładna sukienka.
Ale jest taka, pomimo tych dużej ilości zdobień, jest taka, że nie haczy się. Taka, jak przejeżdża się nią ręką, to jest taka gładka.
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 Zlewa się jakby w jeden taki całościowy materiał.
Ola, opowiadaj, co ty sobie myślisz o tej sukni?
Czyli ja wiem, czego Natasza oczekuje, bo po prostu rozmawiałyśmy wcześniej i no, widzę plusy i trochę minusów, ale to już te minusy to są ze względu na moje gusta. Ale tutaj patrzymy na jej i no, widzę tylko same plusy pod względem jej zdania, to co mi mówiła i jak rozmawiałyśmy przed.
Okej.
Jest syrenka, świeci się, trochę nie do końca te
Właśnie chciałam to powiedzieć. Jedynym,
rękawy, ale to zależy, no, jak ty się czujesz, nie?
to znaczy tak, jeżeli chodzi o rękawy, to faktycznie one bardzo ograniczają tutaj swobodę ruchu i myślę, że jak Robocop bym tańczyła, ale Mateusz by się może cieszył, bo nie musiałby za bardzo zadzierać ręki do góry. Ale jakby faktycznie była krój sukienki takiej, ale ramionka były odczepione, to myślę, że efekt finalny by był wow.
To jest też teraz bardzo silny trend, że dziewczyny mają dodatkowo do rybki doczepiane rękawy.
Mhm.
Nawet z tej sukienki możemy zrobić taką opcję dwuczęściową, natomiast wtedy te rękawy trochę inaczej się układają niż w momencie, kiedy są doczepione, więc to jest taki plus minus doczepienia. Z jednej strony masz ograniczone ruchy, z drugiej strony one faktycznie tworzą przepiękną linię, czego nie jesteś w stanie uzyskać rękawkiem, który nie jest tutaj
Rozumiem. Tak.
Doczepione.
Tak.
połączony. No ale oczywiście, słuchajcie, no to jest kwestia wyboru, tak? Jeżeli dla Ciebie ten komfort jest ważniejszy niż na przykład linia dekoltu, to nie ma problemu, możemy zrobić osobno.
Jasne. Obawiam się, że ta sukienka by straciła na swojej... A może? Nie.
Tak, tak.
Trochę będzie inna ta linia dekoltu, ale czy ja wiem, czy zła, po prostu trochę inna.
Tak. Myślę, że i zadasz sobie z tym radę, jak coś pokombinuję.
<laughs> No, oczywiście igła nie w kaletce.
No jak, oczywiście.
Ale wyglądasz w niej przepięknie.
Tak.
Podoba mi się bardzo.
Dokładnie.
No dobra, to w takim razie ja bym chciała, żebyś przymierzyła teraz suknię, która będzie zupełnie inna w kontekście kroju. Coś, co będzie trochę szersze dołem, ale to też nie będzie wielką, obszerną księżniczką, bo taka wielka księżniczka by do Ciebie nie pasowała. Ale trochę więcej dołu, trochę więcej takiego luzu, swobody, tiulu i lekkości. Co Ty na to?
Mhm. Jasne, jak najbardziej.
No to dobrze.
Jestem gotowa.
My też już jesteśmy gotowe na te emocje.
Gotowe. Czekamy.
Dobrze.
Tak, już wiemy, z czym to się je.
To super, to...
Leć, zakładaj kolejną.
O!
Ten trening jest dobry.
Dam radę. Ale ma piękny tył. Ojejku,
Jest prześliczna,
Jak ona by była krótsza, ona by
piękna jest.
prześliczna.
też inaczej się układała, tak.
Tak, bo ona się tak, wiecie, pompuje, jak nie ma tej długości, że ona nie wisi, tylko ona leży, więc też wtedy się gorzej układa.
Tak. Tak.
A te kamyczki właśnie robią świetną robotę, bo przez to, że jest obciążona suknia, to właśnie nie robią się jakieś zagniecenia, tylko idealnie wysmukla, wydłuża sylwetka.
Robotę, tak. Nie, tak jakby było na nią, na Nataszę, dokładnie.
No. Tak, tak, tak. Dlatego akurat jak jest taka cięższa tkanina, to super do takiej prostej sukni.
Wygląda pięknie.
Najpiękniejszą biżuterię znajdziesz na janachowska.pl.
Piękne.
No, ja tutaj zrobię porządek.
Tak, bo tutaj się dużo dzieje.
Stawiam na tą.
Się dużo dzieje.
<laughs> Stawiam na to, już są głosy, już są typy.
Ja
Tu się już tutaj dzieje
Tak.
O matko, tak?
historia, także trzeba się orientować.
Już? Aha.
Ja już mam jedno nie, ale jest piękna.
Jest.
Tak.
A jeszcze podnieś nóżki.
Tak?
O, dobra.
Okej.
No dobra, jak Wam się księżniczka podoba? Pytam mamy. O Jezus Maria, co ja tu narobiłam?
Księżniczka,
Dobra, mówcie, mówcie. Nie przejmujcie się mną, ja tu muszę pracować.
Jest jak prawdziwa księżniczka.
jak prawdziwa księżniczka.
No i co, leży Wam taka księżniczka na Nataszy?
Gorsecik jest ładny, delikatny, a jest
Piękna.
Delikatnie.
taki świecący, natomiast od
Ale to świeci się musi.
pasa jest taka lekka ta sukieneczka.
Mhm. I co, mamie się podoba taka opcja?
Podoba mi się.
Trochę szerszy ten dół.
Tak.
Mhm.
Uważam, że w tej by poszalała.
Tak właśnie myślałam.
<laughs> Tu ci nic ruchów nie ogranicza.
Oj, zdecydowanie ja tutaj mogę robić akrobacje takie, że...
<laughs> Dokładnie.
Nigdy w życiu nie podejrzewałam, że będzie mi dobrze w takim kroju sukienki, naprawdę.
Ten krok. Tak.
Ale jest ci dobrze, przyznajesz to, tak?
Jest mi dobrze.
Dziękuję.
Jest mi dobrze.
I ona jest bardzo lekka.
Jest bardzo lekka i znowu tu mamy sytuację, że świeci się na tej górze, ale to jest tak subtelne, tak delikatne, tak wdzięczne, że pasuje do Nataszy.
Tak. Bardzo lekka. Tak, subtelna.
Znowu pięknie.
Ładnie.
Znaczy, mnie niesamowicie u Nataszy podoba się linia tutaj, jeżeli chodzi o obojczyki.
Rewelacja.
I jedyne, co mnie by się podobało, to to, żebyś odsłoniła, żeby nie było żadnego ramionczka i żeby sukienka trzymała się tak jakby na samym gorsecie, bo no masz tak przepiękną tą linię tutaj.
Żeby było. Tylko trzeba mieć tu, żeby się to trzymało.
Są takie teraz, myślę, pani Izo, sposoby, że
Gorset się trzyma na talii, gorset nie trzyma się na biuście.
A to nie mogę.
Najciaśniejszym i najlepiej dopasowanym miejscem musi być talia,
Aha.
Biodro.
bo potem na biodrze Ci się to wszystko trzyma.
Czuję.
Więc jeżeli...
Więc bo to
<laughs>
Prawda?
jeszcze będzie...
Czuję.
Bardzo dobrze. A potem, jeżeli chodzi o górę, to mamy wiązanie i wtedy dopasowujemy do sytuacji, jaka nas zastaje u
Aha.
A gorset jest przepiękny.
góry.
Jest piękny gorset.
Pięknie, on się tak... I wiecie, to są takie kryształki, takie...
Ale i dół to
Boziu, pięknie.
O Jezu, pięknie. No dobra, a co Ty
No i...
cudownie.
myślisz o tych ramionczkach? Bo Ola wspomina, że wolałaby, żeby ich nie było. Czy Ty na przykład czujesz z nimi komfort, czy mogłabyś się ich pozbyć?
To znaczy, osobiście nie przeszkadzają mi na tą wersję sukienki, jak tak sobie teraz patrzę, ale czy chciałabym te ramionczka?
No to weź tak sobie, o.
O!
No.
No myślę, że siostra tutaj
Masz piękną linię ramion, naprawdę.
Źle nie mówi.
źle nie mówi, ale jakby w tej sukience też może takie o, takie jakby to była możliwość taka na przykład założenia i później ściągnięcia, żeby one tak zwisywały
Rękawki opadające.
Opadający.
delikatnie.
Je można zrobić z tiulu, z tego co jest dół sukienki, takie delikatne, opadające ramionczka.
Tak.
To w ogóle bez
No to...
Ale
problemu.
Pięknie.
bez też uważam, że byłoby ładnie.
Też można.
Ale gorset mega, nie?
I na bezdechu.
To wtedy... No
<laughs> Nawet nie
Nie, ładna sukieneczka,
mi się niesamowicie.
podejrzewałam.
naprawdę jest
Tak?
Tak.
bardzo, tak, bardzo ładna
Pani Aniu,
No i
jest.
Jest piękna,
pani
dół jest jak chmurka.
jestem dokładnie. Zgadzam się.
mamusia, ładna jest.
Ładna.
Tamta była piękna, a ta jest prze.
Coś pięknego.
Czasami człowiek nie wie, nie? Że tak,
Dlatego trzeba mierzyć różne suknie.
Będzie trudne.
mierzyć, tak, dokładnie.
Ja zawsze namawiam, żeby nawet jak czegoś myślisz, że nie chcesz, to żebyś się przekonała, że na 100% tak jest.
Po przymierzeniu dokładnie tak.
Bo bywa różnie, jak widać.
Ale jest taka typowa sukienka księżniczka.
Ale to naprawdę jest cudo, Natasza.
To nie jest księżniczka, to jest taka troszeczkę większa literka A.
Naprawdę. Princeska.
Tak, to chciałam właśnie
Princeska. A, no właśnie.
Ona nie jest taką wielką bezą,
powiedzieć.
I właśnie tego się obawiałam.
absolutnie. Nie.
Taka lala.
A jeszcze też znowu jest sytuacja tego, że ona jest za długa, przez to, że ona leży, to ona też się tak pompuje,
Tak, tak.
Tak.
wydaje się być szersza. Kiedy ona będzie dopasowana długością, ona jest jeszcze bardziej strzelista, smukła
Laleczka. Tak.
Mhm.
i węższa przez to.
Nie, to będzie bardzo trudny wybór.
Nie ma o czym. Wiem.
Bardzo.
Uważam, że chyba nie.
Dobrze, dobrze.
No i po co tak? Nie można być.
Ja znowu dobrze, ja znowu dobrze.
No i... No to sobie troszeczkę poczekamy przy wyborze tej jednej, jedynej i w ogóle, bo jak mi... Nie chcę myśleć.
Będziesz miała na to czas. Ale myślę sobie, że trzecia suknia też może Ci zawrócić w głowie, bo jest trochę połączeniem jednej z drugą i trochę ma takie opadające ramionczka i o, dzieje
Aha.
Aha.
się tam dużo dobrego.
Dobrze, zobacz.
Więc lecimy dalej?
Lecimy dalej.
Lecimy.
Tak.
No jasne, tak.
Ile jest dwójka faworyt?
Chociaż coraz bardziej boję się doczekać do tego finału, gdzie już powiesz, trzeba wybrać.
Ta jest przecudna.
A to jest chyba największy dylemat kobiety, jak ktoś jej mówi, trzeba wybrać. No, niestety.
Właściwie dla nas im więcej opcji, tym gorzej.
Gorzej.
Zdecydowanie, tak.
Dlatego masz już trzy świetne. Nie musisz już wybierać spośród 100
Ale już jest.
A może tak trzy?
świetnych, tylko trzy świetne.
Właśnie, tak.
A może tak trzy i co 3 godziny zmiana?
Totalnie jestem za zmianami.
Rewelacja. Rewelacja, też uważam.
Wszystko kwestia budżetu. Ogarniemy to jakoś.
Tak, no oczywiście, wszystko da się załatwić.
To zakładaj trzecią suknię i pokaż nam się w jeszcze jednej propozycji.
Czekamy, koniecznie.
Nie wiem, czy chcę ją ściągać, jest taka ładna.
Tak myślałam.
O, czyli jest super dobrze.
To wychodzi.
Piękna.
Zobaczcie, jak teraz będzie szła ta linia tego trenu, patrzcie to.
Jest.
Będzie się
O tak.
Jezus, ja czekam, że ona wygląda.
Tam, tam, taram,
tam.
Ślicznie.
tam, tam, taram.
No robi, tak, robi
Zakochała się w tej sukni.
Bo to będzie do linii bucików, tak?
wrażenie.
Nie jest po prostu mega.
Czyli ona będzie nie do samej ziemi tu podniesiona.
Tak,
Ją tak będzie taka delikatna ta sukieneczka, ten dół się robi.
tak. Będzie taką lekkość miała w sobie.
No i tren robi po prostu.
Jak
Teraz mogę powiedzieć, że welon można sobie drugi założyć.
Tak.
O, mama, jest akcept.
Jest zaakceptowany.
Może.
Może być.
No to czekamy na trójeczkę.
O, wow!
Ola, zwariowało, oszalało Twoje serce, widzę.
Tak.
Tu się dużo mieni, bo tu mamy oprócz najmodniejszych w tym sezonie pereł, mamy też srebrne elementy. No i one właśnie dodają tego błysku.
Jeju.
No i mamy taką suknię trochę dwa w jednym.
My God.
Rybę, ale z doczepianą dużą
Tak, jak taka Madonna.
Tak.
spódnicą.
My nie.
Bardzo ładna.
Oczy bardzo ładne, tak.
Bardzo ładna.
Oho, dobrze.
Oczy mi się świecą.
No.
To ja mam troszeczkę inną opinię co do tej sukienki.
No nie, wiedziałam.
Wizualnie
Znaczy ja wiem, co ty chyba byś ucięła.
Pani Ania, wiedziałam.
To z tyłu, a
Tak, ja już
ja bym...
zostawiła tylko to, a to błyszczące.
znam. Tak.
Myślę, że... To znaczy wygląda to wizualnie ładnie, bo to idzie jak przez kościół, to to będzie
Tak.
Myślałam, że
robiło
Takie wow.
zostawię.
piękną robotę.
A potem na salę wchodzisz, to sobie
I
A to jest...
odpinasz, już jesteś bez tego.
Czyli to jest tak...
Okej.
jak nie ty, to Mateusz.
I teraz tarararam. Dobra, napatrzyłaś się?
A, no i...
Napatrzyłaś się z?
Tak, napatrzyłam się.
To jest dopinka.
To jest wielki trend, ciach, ciach, ciach.
No to już mamy odpowiedź.
Szakalaka, masz wielkie wejście do kościoła z tym. Tak?
Ciała ma.
Aha.
I masz sukienkę z ręka.
A teraz uwaga,
Z powrotem ma
Znaczy...
ściągamy to.
taką jak chce.
Mhm.
I pyk, i to ściągasz. I ciach.
I wow.
I masz błyszczącą rybcię.
Bardzo ładna. Góra jest przepiękna.
Mhm. No jak teraz?
No teraz inaczej. Teraz mi się podoba.
Weź włoski jeszcze.
Znaczy, wcześniej też mi się podobało, oczywiście, ale teraz to jest takie coś, co ja bym wzięła i mi się podoba.
Czy rękawki też są odpinane? Nie.
<laughs>
Ta jest zdecydowanie najbardziej
Cudnie.
Skromna, ale tak.
zdobiona ze wszystkich. Jak się czujesz z tym błyskiem?
Z tym błyskiem jak się czuję, tak naprawdę to nie podejrzewałam, że elementy srebra mogą się tak ładnie komponować, bo zawsze ja jestem team złoto, jeżeli chodzi o biżuterię i wszystkie jakieś tam dodatki, ale naprawdę nie podejrzewałam.
Mhm.
I te perełki, bo słyszałam, że one są w modzie.
Totalnie.
Tak. Ładnie. No i tutaj mamy znowu odkryte obojczyki.
Tak.
Czyli myślę, że tak naprawdę to jest chyba, jeżeli chodzi o górę, to to.
No pewno.
Czyli żeby tutaj to wyeksponować całkowicie. A dół?
Znaczy, no masz na sobie piękną biżuterię.
O.
Co mogę powiedzieć? Jest, znaczy, chodziło mi o sukienkę.
Tak, może bez czarnego, bez czarnego.
No, może bez czarnego.
Tak, tak, tak.
A to się zmieni.
Nie, sama sukienka w sobie. Nie, jest
Tak, tak.
Góra jest przepiękna.
jak biżuteria, jest pięknie się mieni.
Ale słuchajcie, wszystkie te suknie też są bardzo klasyczne i bardzo eleganckie, bo też sama ceremonia jest w wyjątkowym miejscu.
Tak, zgadza się.
Co to jest za kościół?
Ślub będzie się odbywał na Jasnej Górze.
Mhm.
Z racji tego, że Mateusz pochodzi z tamtych rejonów.
Mhm.
W sumie nigdy bym na to nie wpadła, gdyby nie to, że mama mi mówi: dzieci, pomyślcie sobie, bo i tak w okolicach tutaj Mateusza jest wszystko organizowane. I mówi, a może pomyślcie sobie o Jasnej Górze.
Mhm.
I faktycznie stanęło na Jasnej Górze. Więc co prawda jeszcze nie jest termin zaklepany i to też jest ciekawa informacja. Sala już jest klepnięta, zaliczka zapłacona, ale ślub jeszcze nie.
Mhm. Mhm. <laughs>
Więc może się okazać, że tak naprawdę ślub się nie odbędzie, ale wesele na pewno.
Ale impreza będzie.
Ale sukienka musi być.
Na pewno.
Tak,
<laughs>
Na 100%.
są priorytety.
Nieważne.
No dobra, a jaka sala?
Sala będzie niedaleko Jasnej Góry.
Mhm.
Znajduje się ona w Szarlejce.
Znacie ją?
Znamy, my się tam poznaliśmy.
No właśnie.
Także sentymentalnie wracamy na stare śmieci przysłowiowo, jak to się mówi.
Piękna.
Nie no, oby tak.
Ale byliście już tam na weselu, widzieliście, że po prostu tam jest też pięknie.
Tak.
Pięknie.
Pięknie, jest to taka w sumie odnowiona sala tak naprawdę, w takim stylu, jakim chciałam, czyli nie taki glamour, tylko tak elementy drewna, fajne kryształowe żyrandole.
Mhm.
Co prawda stoły chciałam okrągłe, ale już trudno mówię, pójdę na ustępstwo, będą prostokątne.
Mhm. Bardzo dobrze, bo takie są teraz modne.
O proszę bardzo, nawet nie sądziłam o tym. No proszę. No to nawet nieświadomie poszłam w trendy.
Proszę bardzo, odchodzimy teraz od okrągłych.
<laughs>
Widzisz, znowu jesteś w trendach, zupełnie nieświadomie, ale jest.
Tak, więc nieświadomie. Dobrze, że ja świadomie ten ślub biorę.
To najważniejsze.
<laughs>
Szkoda, że ksiądz o tym nie wie.
Nie, jeszcze nie wie.
Jeszcze.
Za miesiąc się dowie i zobaczymy. No. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, ale impreza będzie.
Musi się zgodzić. Jak już mu pokażesz, wiesz, potwierdzenie, że salę opłaciłaś, to już musi się zlitować i się zgodzi.
Musi być, tak.
Musi, zdecydowanie musi.
Moja droga, przed Tobą czas na metamorfozę. To jest też czas zastanowienia. Będziesz sobie siedziała i gdybała jeszcze. Ale zanim ta metamorfoza, to jeszcze chciałam Cię zaciekawić jednym bardzo fajnym kobiecym tematem, który sobie zaraz omówimy.
Mhm. Super.
Także zakładaj swoje ubranka i spotykamy się przy metamorfozie. Chodź. Dziękujemy dziewczyny, możecie teraz
Polecimy.
Dziękujemy.
tył podziwiać, proszę bardzo.
Dziękujemy.
Pięknie.
Tak, tak, tak.
Puść, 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 puść.
Puść, puść.
Puść, puść, dobra, idź,
Plecki
Idź, puść.
idź, idź, puść, puść, idź, idź, co tu się dzieje?
wyprostowane. Natuś, wyprostuj.
Patrz, jaka ładna, co? No.
Tylko muszę tuptać.
I weź tu wybierz.
No właśnie.
Dzisiaj metamorfozę rozpoczniemy od rzęs, ponieważ nasze spojrzenie mówi więcej niż 1000 słów i musimy o nie odpowiednio zadbać. I dziś chciałam Ci przedstawić markę Nanolash, która właśnie specjalizuje się upiększaniem naszego spojrzenia. Przede wszystkim chciałam Ci przedstawić ich pierwszy produkt, który absolutnie musi się znaleźć w Twojej kosmetyczce i który powinien stać się absolutną rutyną w dbaniu o Twoje własne rzęsy.
Mhm.
To jest serum, które nakłada się w bardzo prosty sposób, jest absolutnie bezpieczne, ale co najważniejsze, co to serum robi?
Mhm.
Pogrubia, zagęszcza Twoje rzęsy i powoduje, że one szybciej rosną. Więc to możesz robić dla siebie absolutnie każdego dnia i Twoje rzęsy będą wspaniale po tym rosły, będą odżywione i no, każdy z nas lubi mieć ładne rzęsy.
Nie, no oczywiście, że tak. No to jest chyba podstawa. Zawachlować tymi pięknymi rzęsami.
Dokładnie.
No to jest to.
Ale jeżeli marzysz o takim efekcie od razu, natychmiast, to Nanolash ma takie zestawy Do It Yourself Eyelash Extensions.
Mhm.
To jest akurat starter kit. To jest zestaw, w którym masz absolutnie wszystkie produkty, które są niezbędne do przyklejenia sobie rzęs. Jak sama nazwa mówi, samodzielnie. Tam masz kępki, masz klej, wszystkie produkty, które są potrzebne.
Mhm.
I tutaj są pokazane różnego rodzaju rzęs, ponieważ w zależności od okazji, na którą się szykujesz, te rzęsy mogą wyglądać zupełnie inaczej.
Jasne.
Możesz sobie stosować rzęsy bondingowe na co dzień i wtedy wybierasz te bardziej delikatne, subtelne, które tylko podkreślają Twoje spojrzenie, ale absolutnie nadają się na co dzień do pracy i może tak bardzo nie rzucają się w oczy, ale są przed Tobą ważne wyjścia, jak na przykład panieński.
Mhm. Oj, zdecydowanie. Tak.
I wtedy ta rzęsa może być większa, grubsza, bardziej intensywna, szalona, przykuwająca spojrzenie. I masz tutaj 8 rodzajów rzęs w dwóch różnych kolorach, w czarnym i brązowym, więc możesz je idealnie dopasować do sytuacji, która przed Tobą.
Dobierać. Jasne. Mhm.
Jest to proste do zrobienia, zresztą zaraz sama spróbujesz sobie te rzęsy przyczepić.
No zobaczymy swoich umiejętności.
Słuchaj, naprawdę dziewczyny sobie z tym radzą.
No, zobaczę, nigdy w życiu nie doklejałam sobie, tylko makijażystka podczas tylko makijaży na wesela.
I to jest właśnie wyższość tych rzęs, ponieważ łatwo jest to do zrobienia i nie potrzebujesz wizyty u kosmetyczki, która też często długo trwa i mnóstwo kosztuje i za moment to musisz ściągnąć.
Tak. Rozumiem. O, zgadza się.
Robisz to sama, takie rzęsy mogą pozostać na oczach do 7 dni.
Proszę bardzo. Super. <laughs> Czyli przez 7 dni jestem gotowa do wyjścia.
Jesteś przez 7 dni gotowa na wszystko.
<laughs> Super.
A teraz jesteś gotowa spróbować?
Jestem, muszę być gotowa. <laughs> Zaczynamy, tak.
Róbmy to. Zaczynamy.
Zgodnie z założeniem suknia miała być piękna jak panna młoda. Była rybka, była księżniczka, była księżniczko rybka. Ale jaki jest wybór? Oto jest pytanie. I na to pytanie za moment w naszym wielkim finale poznamy odpowiedź. Jak typujecie dziewczynę? Pani Aniu?
Dwójka.
Ola? Mama?
3.
3, 3, 2. No i zobaczmy, kto zna Nataszę najlepiej. Nataszo, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dziecko.
O matko. Przepięknie. Co prawda z makijażem muszę podejść troszeczkę bliżej, bo nie widzę.
A podejdź, podejdź, pooglądaj, zobacz.
Ale to jest szok. To jest szok. O już, tak.
No, ciu. Nie płaczę.
Przepięknie, bardzo mi się podoba.
Tak, to jest to.
I welon.
Z perełkami.
Z perełkami.
Znaczy, no,
Nie, jest piękna sukienka.
Jest piękna.
Brak słów.
z daleka będzie widać, błyszczy się diamencik.
Jest piękna, jest piękna nasza panna młoda.
Dokładnie. Piękna panna młoda i piękna sukienka i piękny welon i make-up i wszystko tak
Tak.
Ale wyglądasz po prostu.
ładnie siedzi razem. I ta perełka tutaj w biżuterii.
Pięknie.
Jesteś gwiazdeczką naszą.
Tak.
Mój.
No i welon, kochana,
Jest. Widzę, właśnie widzę.
jest.
Staram się go dojrzeć.
Piękna jest sukienka.
Znaczy musiałam
Przepięknie.
Brak słów. Zamurowało mnie.
Nie wzięłaś sukienki o kroju księżniczki, a wyglądasz jak księżniczka.
Nie.
Jak ty to zrobiłaś?
Tak, zdecydowanie. Nie wiem w sumie tak naprawdę. Ja tutaj się nie mieszałam w to, ja tylko powiedziałam, którą będę zakładała. I to wszystko. Pięknie, bardzo mi się podoba. I to jest chyba to, o czym zawsze myślałam. Marzyłam, myślałam.
na jego wołań.
Pięknie. No o welonie to w ogóle już nawet nie wspomnę, bo to jest to, jak będę szła, będzie się ciągnęło.
Welon z perełkami.
Będzie troszeczkę cieplej w kościele, jak będę szła, pomimo wszystko w październiku. <laughs> Coś się tam zawsze przykryje. Nie, cudnie. Bardzo ładnie.
Zgodnie z planem, miało być pięknie, jest pięknie.
Boże, jest pięknie. Jest nawet piękniej niż miało być.
To ja Ci pięknie dziękuję za wizytę, za zaufanie.
Boże, dziękuję, to ja dziękuję. To ja dziękuję naprawdę. Boże, w najśmielszych snach nie podejrzewałam, że
A ja podejrzewałam. Jak Cię zobaczyłam, to podejrzewałam, że właśnie tak to będzie wyglądać.
jednak tak mogę. <laughs> Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Całuj się tutaj z dziewczynami. A jeżeli Wy macie ochotę na taką przygodę i nie podejrzewacie, że może być tak dobrze, to ja Wam udowodnię, że może być jeszcze lepiej niż się spodziewacie. Zapraszam do siebie na wybór sukien ślubnych oraz tych kolorowych na ważne okazje.